Re, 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 re.
Hej, siemanko.
Dora, dora, dora. O, hej, go z tej strony Yolonea i witam was w kolejnym odcinku. Tym razem jest to ten odcinek świąteczny z Ekstry. Jest ze mną taka osoba jak dropsolina, przywitaj się.
Cześć, cześć.
E, I ogólnie dzisiaj na odcinku będziemy roznosić prezenty, będziemy walić się w Mikołaja. E, I... Masz, dobra, mów coś. <laughs>
A, a czy no... Kontynuuj, kontynuuj. Mi tam to lepiej.
A, że... A, to powiedz mi tylko, ile zostawi pod ostatnim odcinkiem łapek.
O Boże, tego nawet ja nie wiem. No, no to nie wiem, dajmy próg stu pięćdziesięciu.
A, no dobra. To... Dobra. Yy, dobra, na wstępie jeszcze na, tam na kieruj. Kochani, dobiliśmy dziesięć tysięcy yy, subskrypcji. Rozumiecie wy to? dziesięć tysięcy, już jest was dziesięć tysięcy i mam nadzieję, że będzie was coraz więcej. No i standardowo dzisiejszy próg to jest yy, tysiąc, tysiąc, nie, jaki tysiąc?
Co?
<laughs> sto pięćdziesiąt łapek w górę.
Ile? sto pięćdziesiąt łapek w górę i kolejny odcinek.
Ale mam nadzieję, że zrobicie prezent... Co?
sto pięćdziesiąt łapek w górę i kolejny odcinek.
Yy, tak. Tak, ale mam nadzieję, że zrobicie ten prezent świąteczny Dropsikowi i wbijecie trochę więcej. Yy, I dzisiaj, jak już mówiłam, będziemy nosić prezenty.
Tak.
Dropsik przygotował jakieś prezenty i do każdej, znaczy do każdej. Po prostu będziemy chodzić tutaj po wyspie, e, naszej, tej jednej wyspie, bo jednak tak było za dużo osób. E, po prostu będziemy roznosić te prezenty. Ja mam książeczki i przygotowaną jakby formułkę, ja wam nawet ją przeczytam. Bo dzisiaj, znaczy dzisiaj, dosłownie pięć minut temu przed nagrywką napisaliśmy to. Więc jest tak. Ho, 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 z okazji Bożego Narodzenia Mikołaj wziął się do roboty i przyszedł czas na prezenty. Święty uznał, że w tym roku byłeś grzeczny, a w zamian tego wręczył ci mały upominek.
Do...
I ten, i to będzie w skrzynce.
Dokładnie. A w skrzynce Prze...
Jakby będzie w książce, a w skrzynce będzie prezent.
Mam... Ogólnie to nie wiem ile, po ile będziemy tego kłaść, bo ogólnie ma tam czterysta bloków żelaza, dwa i dwanaście dwa staki i dwanaście y, bloków złota. No i diamenty to jest na razie trzydzieści dziewięć. No bo na razie jesteśmy biedni na razie. No.
Na razie.
Znaczy, no na razie.
<laughs>
Czekajcie, coś wam zaspoileruję. To będzie odcinek sylwestrowy, nie? Widzowie. No.
No.
Ale na razie, na, na razie jesteśmy biedni.
To będzie długie.
Biegni, biegni, Boże, biedni jesteśmy na razie.
Biegnij.
Yy, to co, najpierw polecimy tak, jak jest, naj, jak, jak jest nam najbliżej, nie?
Znaczy, przyszło tutaj Natek pierw.
Czyli ty, Mati, Szeku. A, Boże, faktycznie, no bo wiecie widzowie, ja już tam będę, ja już natka, na tych to ja myślę, że z nim mieszkam, bo zobaczcie.
<laughs>
Niby tu jest wejście do niego, okej, ale... Hmm. To jest chyba mój dom. Znaczy, nasz dom. Tu jest jedno wejście. Hmm. A gdzie ta ściana?
Drugie wejść.
A gdzie ta ściana?
Dwa, ale usunął.
No.
Nie wiem.
Je... No, myślałem, że powiesz, że ja już usunąłem tu. Yy, no to co, kładziemy Natkowi, gdzie tam?
Nie. Pod choinką. Chodź tu, bo mi tu...
A, on tak. Tylko jak, jak on...
O, tu.
No właśnie, tego się obawiałem.
Ej, z shiftem musisz, shift.
No, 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 no. I... Dobra.
Rora, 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 re, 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 re.
Tylko może to ja, ja on tutaj postawię.
To czekaj, może tutaj, o tu, tutaj schowajmy ją trochę.
On jej nie zauważy właśnie, się tego boję, że nie zauważy. A tak to jej zauważy na pewno. Dobra.
No to będzie śmiesznie, jeżeli nie zauważy. No nie.
Dobrze, tutaj połóż tą y, książkę na środku. Jak, jak tam będziesz miał już tekst w niej.
Yy, dobra.
Ja tutaj poukładam mniej więcej te bloki tak jakbym chciał, żeby wyglądał... Nie, na odwrót. Bo bloka złotu jest z bloku, bloku złota jest mniej. Więc tak poukładam bloki złota.
Rora, rora, rora. Re, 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 re.
Yy, żelazo pójdzie tutaj.
O jajuszko.
I po cztery diamenciki.
Oj, to nie ja.
Au.
To nie ja! Dobra.
Tak to lecimy dalej.
E, więc jak... Tak, więc Mikołaj zostawił prezenty, a my lecimy na dół do Matiego, więc możemy sobie zjeść przejściem ładnie, pięknie.
Nie później do Szeka, nie tak gdzieś, gdzieś naj, od najbliżej do najdalej.
No, czy niedaleka będzie, a będziemy szli do Argo?
Do kogo?
Do Archiego?
Archie, a, u, Archie, u Archiego to jest ten port. To nie jest tak daleko.
Tak.
To jest... W sumie on, on ma naj, najdalej. Ogólnie są prezenty dla ekipy L C P, no bo jednak gdybyśmy mieli dla całego serwera, to nie ma chyba osoby, która by na to było stać.
No, właściwie to. Chodź tu.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Chodź tu, a tu, tu, tu przy pinku. Patrz. On tutaj to na pewno zobaczy, bo on tutaj czasem przychodzi, jak nagrywa.
A, no to yy, dobra, to tutaj.
Czekaj, możemy... Ono tu... I czekaj, ja kolejną książeczkę przygotuję.
To tak, ja tutaj sobie porozkładam.
Gotowe? Dobra.
Kurde, to jest ciężkie tak rozłożyć. A to boli w portfel.
<laughs>
Mam nadzieję, że tych... Najbardziej się boję bloki zł- złota, bo tak to będę musiał jeszcze iść na, na rynek. W ogóle jeżeli jest jakiś gracz ekstry, który na targowisku jeszcze nie był i nie kupił ode mnie żelaza, bo tam sprzedaje bardzo dużą liczbę żelaza i bardzo dużą liczbę złota. Eee, pocz- chyba blok diam- chyba dziesięć bloków diam- tego eee, żelaza jest za, jeżeli się nie mylę, sześć diamentów albo cztery diamenty, już nie pamiętam. O, to jest to nasze miejsce, gdzie ostatnio kładliśmy na samym starcie.
Dokładnie.
Yy, dobrze, to jest złotko.
Na środku. O, miał.
Ty tutaj masz tak fajnie, tak raz, dwa sobie
<laughs> No widzisz?
się muszę męczyć. Chyba diamentów nam nie starczy, tak teraz patrzę. Będę musiał iść jeszcze do skrzynki na chwilkę, ale to zobaczymy później.
No.
Dobra, tutaj, to jest skrzynka zostawiona.
Dobra.
Dobra, to jest tak, ty Mati, Natek, Vivi, Szeku są za...
Lecim.
Yy, można, je, można ich odhaczyć. Pójdziemy teraz do Teu. Blociaka tutaj już nie ma. Później będzie yy, gdzieś... A, rybka jeszcze jest.
A to w ogóle tutaj funkcjonuje jeszcze?
No to jest domek Teu.
No tak, ale czy ona tutaj gra?
No tak, no zobacz, no.
Nie no, są skrzynki.
To są, to są, to są nowe, ma, to są nowe te rzeczy wszystkie.
Myślałam, że skrzynek nie ma.
To nie wiem, połóżmy na przykład nie tutaj, o.
Znaczy nie, bo...
Jak to, jak wejdzie, to powinna zauważyć.
Dobra.
Jeżeli chyba nie, chyba że jest ślepa, no to nie zauważy. To będzie gorzej.
Nie różnie bywa.
Ale powinna zauważyć.
Myślę, że zauważy.
Dobra.
Ziup, diamenciki. Lecimy. Lecimy do góry.
Lecimy dalej. Teraz yy, Kuba?
Rybka. Rybka jest pierwsza.
A rybka.
Oj, przepraszam.
Ła! On mnie bije w święta, to się nie, nie ten.
Ja widzę, widzieli, że ja chciałem po prostu pokazać.
Chodź na górę, pójdziemy.
O nie. To później, to później skaczemy, nie?
Chodź na górę, pójdziemy.
Z, z, z balkoniku.
Ja nie mam...
Ja ci dam wodę, bo ja i tak przeżyję. Mam feather falling.
Znaczy, ja nie chcę wody, ja wolę perełkę. Bo ja miałam sobie wziąć perełki.
Nie, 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 no wody. Tutaj? Jeszcze wyżej?
Nie, wyżej.
Jeszcze wyżej. A tutaj, tak?
O tu.
A to może gdzieś w innym miejscu połóżmy. Nie wiem, tutaj może do.
Nie tu.
E, a, tutaj, dobra. Już, już, już.
Tu.
Proszę cię bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Ym.
Dobra, wklejonym. Na środeczku książeczka. E, ja schodzę na dół, ja nie chcę grać. Ja lubię swoje życie, życie jest piękne. Pamiętajcie, kochani, kochajcie życie. Życie jest tylko jedno, jest piękne, nawet jak nie jest piękne, to jest piękne. Pamiętajcie o tym.
Ile na ciebie czekać, Jolo?
<coughs> To!
Ile na ciebie czekać?
A, bo my do... A teraz Kuba, no właśnie. Myślałam, że ci chciałam.
No Kubuś, Kubuś. Jedzonko.
Znaczy, ty byś przeżyła, bo ja bym wzięła, bo ja sobie wzięłam zbrojkę, a ja nie noszę. <laughs> O, tu.
A, a to właśnie do domku. Właśnie, właśnie, właśnie.
Dzień dobry. Chodź na górze postawimy.
Na górze. Ci co znajdą, to znajdą te prezenty. Jak nie znajdą, to nie znajdą.
Ej, bo mi się domek spalił.
Uuu. Uuu.
Biedny Kubuś. To może magazynie mu zostawmy.
No. No.
Eee.
Bo pewnie tam nie wchodzi po tym spaleniu.
O, tu.
O, tu jest... O, dobra, tu jest miejsce. Mi się. O, dobra.
Dobra, to ja kole... Mi się książeczki kończą.
Znaczy, no... Zostało jeszcze chyba, na, tak na koło chyba siedem osób.
No, ja mam cztery książeczki.
No to będziesz musiał... To pytałem cię, czy masz tyle. To twoje...
No i mówiłam ci, ile, ja chciałam, ile mam, ale nie powiedziałeś mi dokładnej liczby osób. Yy, to szybko ten, to czekaj, yy, szybko idę dorobić tych książeczek.
Mm. Najpierw książeczki? No to ja już...
No, żeby już ten...
To ja polecę już do tego, do Martyny i poczekam na ciebie tam u niej. No dobrze, widzowie, idziemy w końcu do tej Martyny. No już jest późno, Jolo, a ciebie tak, ciebie tak długo nie było, Jolo. Czy moga, mogłabyś nie śpiewać?
Dobra, to...
Bo to mnie denerwuje. Kumacie, że on, ona już dwie godziny tak śpiewa.
Proszę!
Nie, tutaj.
Oj, oj, nie E na początku.
Czekaj, nie tutaj.
Ej, bo ona ma tu Edka. Edka z Gretka ma.
Yy, no bo może lubi Edka, nie wiem.
Ja, ja nie wiem, ja nie wiem. Dobrze. Idziemy dalej.
No, czekaj, no muszę diamenty odłożyć.
<laughs>
Zostało mi jedenaście diamentów.
Ile?
jedenaście, czyli nie starczy jednego diamenta dla kogoś. A Smolax i Emila jest bogaty, bogaci są to.
Dobra, dam mu marchewkę w zamian.
Właśnie, teraz pójdziemy do Archiego. <clears throat> Tutaj ktoś mieszka.
A tak.
Viviante!
Viviante i Wen.
A, tu nie razem mieszkają?
No, patrz. No, Viviante i Wena.
A.
Oj, tu na wejściu pyknij. O tu.
O, czekaj, na podwyższeniu zrób tak, o. Zepsujemy im życie.
O nie, jesteś zła.
<laughs>
O, bo już, już się mylę, co gdzie powinno leżeć.
Ja nie pamiętam. Ja nawet tego nie widziałem, kiedy użyłeś do końca. Ej, bo ten, nie, ten kot nie wypada. Nieważne, nie było.
Chodź, chodź.
Się nie zmyło.
Teraz idziemy do Archiego.
Do Mentoska, a dobra, dobra, to jak będziemy wracać, to do Mentoska pójdziemy.
Tak, no i później Smolax i jeszcze Maj- Majkę na samym końcu, nie? Właśnie, bo który dom jest tam do Archiego?
Znaczy Mike... Wszędzie.
Który to jest dom?
Zostawmy mu... O, ta maska, to choć przy skrzynkach mu zostawimy.
Tak bardziej, żeby się wyróżniało, nie?
No to tutaj. O. Na Enderchestie postaw mu, na Enderchestie.
Nie, no to już chodź.
Jak coś chciałam rzec, że Mike jakby już nie, jakby Mike nie należy chyba do już, znaczy nie należy, on jakby on jest poza wyspą, więc
Ale jak? On mieszka... Ale to jest cały teren wyspy, tam ludzie nie mogą niszczyć.
nie mogą?
Nie, tam jest... Tam nie mogą niszczyć. W ogóle najbardziej mi to... Tak bardzo mi to korci.
<coughs>
Już raz chciałem to zrobić, ale już Mati nie powstrzymał. Bo powiedział, żebym dostał bana. Ja bym to zrobił. A właśnie, zapomniałem jeszcze, bo będziemy mieli jeszcze opening, bo mam dwanaście kluczy świątecznych, których nie wykorzystywałem.
O. O.
dwanaście, tak. I dzisiaj będzie trzynaście, bo jeszcze nie odbierałem dzisiaj. Tak na odcinku sobie szybko...
Tak. Ale tu był Mentos, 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 Mentos.
No wiem, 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 musiałem tam dojść. Bo tak chodzę dróżkami, a nie po gór... No wejdź, wejdź.
A, no to tu.
Tutaj?
Tu. Dobra, zostały mi dwie książki. Dla Smolaksa i Majkę.
Nie dorobiłeś? Nie, byłaś?
Robiłeś.
Boziu.
No, dorobiłam. Ale zrobiłam dwie.
Kurde. Czekaj, pożyczyłem od niego dia... Albo... Czekaj, marchewkę.
<laughs> Dlaczego moja marcheweczka? Będę się ucieszę z mojej marcheweczki.
A.
To dwie marchewki daliśmy. Mamy, nieważne. Się ucieszę z marchewki.
Teraz jeszcze... No już Smolaxa. A Smolax to damy mu więcej złota. Po prostu.
Dora, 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 ere, ere, ere.
Chodź.
Dora, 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 ere, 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 ere.
To jest...
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tak. Już to wy nigdy nie nagrywajcie z Jolo, bo ona śpiewa i śpiewa i śpiewa i śpiewa i śpiewa.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
Naprawdę.
A to jest cover. <laughs>
No nie, to nie działa jak cover. Musiał to wyciszyć cały twój śpiew.
No nie, i myślę, fajnie, możesz to fajnie zmontować.
Hmm. Jak mogę to fajnie zmontować?
No fajnie, tak wiesz, tak wiesz, takie sneaky peeky możesz.
Ja chcę się wyspać jeszcze dzisiaj. Ty mi każesz jeszcze fajnie to zmontować.
No to, ale ty będziesz jutro zmontował przecież.
Nie dość, że... Widzowie, nie dość, że ona kazała na siebie cały dzień czekać. Jest godzina dwudziesta pierwsza dziesięć.
No, To, że mam życie, to nie znaczy, że to...
No.
to...
Jakie życie? To tylko pierniki piekłaś. To nie jest życie.
Nie, bo... Nie, bo miałam za na lekcję, później y, zrobiłam ciasto na pierniki, później pojechałam po choinkę.
No, później otwierasz jakąś paczkę, kurde.
Znaczy nie, zaczęłam robić ciasto na pierniki, później otwierałam paczkę, znaczy, <laughs> ciekawe jaką. Yy, później
Jak chcecie, jak chcecie się widzowie dowiedzieć, to zapraszam na Instagrama Yolomonemanea.
dokładnie tam jest podpisane i to takie jest takie duże, tam jest napisane dokładnie.
A tam jest Mikołaj duży.
Yy,
A ty bałwan nawet.
yy, no, no. Yy, I co, później otworzyłam tą paczkę, dokończyłam ciasto na pierniki, wystawiłam ciasto na pierniki na nadwór, pojechałam po choinkę, kupiliśmy z tatą choinkę, znaczy obejrzeliśmy, kurde, ciasto, ten, kupiliśmy choinkę, wróciliśmy do domu, pojechałam ten, zawieźć prezent moim tym, moim korepetytorkom, co prawda mnie strollowało, ale udało się.
No, szybciej, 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 no, no, no.
E, Wróciłam, była, dokończyłam pierniki, e, upiekłam je, później weszłam na chwilę na nagrywkę szkoły i teraz od razu potem nagrywamy to.
Nagrywka jeszcze była. Dobrze, no to tak, no to my widzowie zaraz się zobaczymy, tylko dojdziemy do wyspy eventowej świątecznej. Dobrze widzowie, no to już jesteśmy tutaj, jak widzicie, tu jest Mikołaj, od którego się bierze, znaczy któremu się daje kluczyki, ja muszę sobie niestety zapomniałem ciągnąć kluczyków wcześniej i teraz muszę, o, dwanaście kluczyków i dobra. No to w sumie, tak, ty masz w sumie jedną sobie swoją skrzynkę, nie? Dzisiejszą, czy już otwierałaś? A.
Dostałam Shreka.
A, no to widzicie. To teraz opening tylko trzynastu skrzyneczek yy, świątecznych. Mam nadzieję, że wypadnie lista niegrzecznych dzieci. Albo kwiatuszek Yolomoneny. No nie, dzwoneczki.
Kurde.
A nie? U, co to jest? Mieczyk luferka. Okej. Bardzo interesujący przedmiot.
O to możesz minąć.
Zaraz ci go dam. Nie mogę teraz...
Jakiś fajny jest.
Znaczy to jest Smite pięć.
Nie znam się na enchantach, więc.
Mm, o! Kubka renifera.
<laughs>
Proszę cię bardzo.
Jest to drewniany.
No tak, no. W końcu luferka, no przecież luferek nie ma jakoś dużo diamentu, no to... <gasps> Tak! Mam kwiatuszek Yolomoneny.
Co? O my god!
Nie!
Kozacko!
Może chciałem to zrobić, o.
<laughs> Mhm. Znaczy nie, ja ogólnie opisywałam, bo ciekawy temat się wzięłam nasz temat. Ciekawy ten o anime, ale to nie ważne.
Byłem niegrzeczny.
Niegrzeczny. Byłeś niegrzeczny.
Byłem...
Uuu.
No.
Nie fajnie, nie fajnie.
Dlatego właśnie teraz ten daję prezenty ludziom, żeby... Bombowy prezent, żeby właśnie być grzecznym w tym roku, żeby Mikołaj mi jeszcze coś dał na święta. Co nie, Mikołaj? Tak, tak, pokiwa. O, dokładnie, tak, tak. Mikołaj kiwa mi na tak.
Tak, tak, tak. Czekaj, czekaj. O, nie mogę, o, nie mogę w niego wejść.
No bo, bo on jest...
Tak.
A nie, widziałem książkę z mendingiem, czyli już jej nie dostanę. Hmm.
Mam skrzydełka. Uuu.
O, zabiorę moją świnię na podróż. Tak. A nie, na złodziei?
Zabiorę moją świnię na wyprawę, będzie jeździć do utraty tchu.
No. Znowu widziałem mending, czyli znowu go nie dostanę.
Coś, coś tam, coś, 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 coś tam, co, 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 coś tam, coś, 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 coś.
Uuu.
Śnieżka z ekstry. Jedna, druga, a sobie gruba, Hru, <laughs> gruba.
Dobrze, nie śpiewaj więcej.
Ła!
Nie śpiewaj więcej, bo ci już myli nawet tekst. Nadzieję, ja chcę listę niegrzecznych...
Gruba.
Już dwa razy widziałem listę niegrzecznych dzieci.
A co jest na tym liście?
Mending.
O, dobre.
No nie, co to jest? A, to jest kubka renifera, a.
Znowu.
Świetnie. Lista niegrzecznych dzieci, proszę. Proszę, proszę.
Lista niegrzecznych dzieci, lista niegrzecznych dzieci, nie li.
Nie, nie, nie będzie nie ma strzał. A nie.
Nie masz strzał, nie masz strzał.
O, spodnie elficy!
Uuu. Ale ona, ona ma rajstopy.
O lol. Ale zobacz, co jest.
Czemu to jest zielone?
No bo to jest teksturpaka. Naszego świątecznego.
Moje!
Weź sobie jak chcesz.
Oh my god! Rajstopy, kalesony mam. I coś w sobie, widzisz to?
Czekaj chwilkę, czekaj, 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 czekaj.
Mam zieloną klatę.
Bo...
Biorę moją na wyprawę.
O, znowu mieczek luferka.
O.
Co to jest?
Patrz.
Czemu masz tutaj na, na, na klacie aż?
Nie wiem. Zbugowało się coś.
Okej. Dwie próby zostały, widzowie. Na mending.
Dobra. Trzy mamy ki. Trzy. Dobra. Turu, turu. Nie, bo to nie jest.
Nie, nie, nie.
Nie.
Jola, mniej energii proszę, bo mnie aż uszy bolą od tej twojej energii. Glut Szeka. To fajny glut. Szeku, dzięki.
Ostatnia próba.
No.
Czy uda się suwać listę niegrzecznych dzieci?
Nie.
E.
Ale może piżamka będzie. Też nie.
A piżamka co to jest?
Aha, śledzi rybki, no to świetnie.
O, mamy śledzi karki.
Ale no nie wyrzucaj śledzika rybki!
Wypuszczę go na wolność. Chciałem go wypuścić na wolność.
Nie, bo tu śledzik rybki. Czy, czy śledzik rybki wrzucimy do tego, do akwarium.
No dobrze. No to w sumie widzowie tyle, więc yy, chciałem wam...
Dobra.
Ojej, nie mam miejsca w ekwipunku. Jolu, złap sobie kilka rzeczy. Gluta sobie weź. Na złodziei i co tam jeszcze? A i bombowy prezent.
I ząbek. O, bombowy prezent przyjmę chętnie.
No. Dobrze, więc dzięki wszystkim za oglądanie. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wbicie dziesięć tysięcy subskrypcji na kanale, bo w sumie yy, dzięki Szek bardzo dużo osób się do tego przyczyniło. Bo na, naprawdę tak, Jolo, Szeku, Smolax, Tytmati, Emilia i Jo. Jolo chyba już mówiłem, ale powiem jeszcze raz.
Tak.
Yy, no, to jest bardzo fajny próg i udało się... Ja myślałem, że się ledwo co uda do, do końca roku, a się udało dość przed świętami, więc taki mi prezent robicie, więc ja też rozdaję wam taki prezent w forma, formie odcinka. Yy, No i, jest, no i jeszcze jeden odcinek będzie w tym roku, ostatni w Sylwestra, więc też nie zapomnijcie sobie zostawić trzydziestego pierwszego o piętnastej trzydzieści, tak jak zawsze, odcinek na kanale. Yy, Będziecie mieli czas, bo niestety no nie, nie można wychodzić zbytnio z domu na Sylwestra, więc będziecie mieli czas, żeby obejrzeć ten odcinek bez problemu. Yy, jeszcze raz, progiem w górę na, na ten odcinek to jest sto pięćdziesiąt. Komentarz od Joli, jaki byś chciała komentarz do serduszkowania?
Eee, wesołych świąt!
To komentarz wesołych świąt, ja wam yy, zaraz Jolo zaserduszkujemy komentarz. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do zobaczenia do kolejnego odcineczka, pa pa!
Bajo!